Pedro Regis, Anguera w Brazylii, orędzie Maryi Królowej Pokoju. Kochane dzieci, zginajcie swoje kolana na modlitwie. Wielka ciemność duchowa zbliża się do Kościoła mojego Jezusa z winy złych pasterzy. Lecz wy możecie rozproszyć wszelki mrok światłem prawdy. Nie lękajcie się. Milczenie sprawiedliwych wzmacnia nieprzyjaciół Boga. Miłujcie prawdę i brońcie jej. Bądźcie uważni. W Bogu nie ma półprawdy. Ufajcie Jezusowi. On was kocha i zawsze będzie z wami. Wierzcie mocno w Ewangelię mojego Jezusa i rozgłaszajcie Jego orędzie zbawienia. Mój Jezus wiele się po was spodziewa lub wiele od was oczekuje. Idźcie naprzód drogą, którą wam wskazałam. Ja będę się za was modlić do mego Syna Jezusa. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.